Cześć, witajcie tutaj na teście. W sumie taki test. Chciałem tylko powiedzieć, że wiele osób nie może zrozumieć, dlaczego ja lubię tak bardzo y, kanapki. W sumie taki chleb tostowy z serem i dżemem. Jak to można jeść ser ze słodkim? No ja uwielbiam to połączenie, wiele osób też je lubi, ale jest zdecydowana większość, która nie rozumie tego połączenia. Chociaż nie próbowała nigdy, to mówi, że to jest ohydne, jak można tak jeść. Spróbujcie raz i wtedy ocencie, to jest naprawdę pycha, zobaczcie. Yy, masełko, ja akurat użyję tutaj chleba tostowego, ale też normalny chlebek fajnie wlatuje, bułeczka, w szczególności bułeczka świeża yy, tutaj najlepiej współgra z tym wszystkim, dobra. No i tak wygląda moje mega śniadanko. Chlebek tostowy z serem i dżemem, mleczko do tego, pyszności. Spróbujcie kiedyś, a nie krytykujecie, że takie połączenie się je. Mm. Jak można tego nie lubić? Do tego popijacie mleczkiem. Ci, co piszą, że to obrzydliwe połączenie, jak można tak jeść, niech spróbują i wtedy jeszcze raz te słowa powtórzą. Trzymajcie się, cześć.